Ej, trzeba... Źle się wspinamy, Mariusz. Tam się wspniemy.
Źle? Jak tutaj wbiliśmy chyba.
Tam jest lepiej. Tam jest, tak to buduje drugi zamek. Oni chyba się szykują, żeby naszą bazę sklepać, słuchaj.
Czekaj, gdzie drugi zamek? Jak to Apollo budował?
Tu, tam jest. Apollo, okej, no to tam armatę postawimy. Bo to musi być na odpowiedniej wysokości ta armata. W stosunku do bazy od nich.
Aha. To jest tam do nieba to prowadzi, bo on tam sprawdzał elektrę chyba.
Ale to... A widzisz ten księżyc nowy? Zobacz sobie.
No, widzę, widziałem.
Zarąbisty, nie?
Planetę jakąś widać, no.
To Ziemia przecież.
Ty, ja nie mam...
Bo my na Marsie jesteśmy.
Nie mam... To? <laughs> Na Marsie.
O, idealnie.
A wygracie na modach?
Nie, na reszpaku.
No. Gramy na modach.
I ty mam, okej. Tu będzie armata. Tak.
Będzie trzeba wysoko celować.
No pierwszy strzał to taki testowy, nie? Najpierw, słuchaj, w dół tego zamku strzelimy, wiesz?
Costa, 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 Costa,
Od dołu do góry.
Tutaj chyba co musisz.
Welcome to my life.
Ora. Teraz tak.
Costa is my back.
To musi być bardzo chyba wysoko, nie?
No nie, no to jest... Czekaj, pierwszy strzał może koblem strzelimy.
No dobra.
O, no.
Kij.
Dobra.
Jeszcze.
Daj tak o 5 może wyżej, nie?
A co zrobić, żeby mi się pokazywało właśnie takie coś? Bo przed chwilą mi się pokazało.
Właśnie, to nie wiadomo, to jest wersja beta na 1.9.
Tam gdzie celuję.
Czasami się pokazuje, czasami nie.
O, teraz mi się pokazuje na przykład.
No właśnie, no to celuj od razu w to miejsce, nie wiesz gdzie.
Czekaj, bo właśnie mi pokazuje, że...
W dół. A raz pokazuje, raz nie, no. Ale jak się raz pokaże, to później się pokazuje cały czas.
Teraz sprawdźmy.
Już nie podwyższaj! O kuźwa. W lewo. Weź trochę w lewo. Widzisz ten celownik?
Nie, teraz nie. Dobra, teraz troszkę niżej chyba. Teraz spróbuję.
Jeszcze nie...
Załaduj tam kobla.
Jeszcze. Ja już TNT ładuję, bo tam doleci. Dupa. Zapomniałem dać 2 kilo prochu.
No jednak za w prawo.
Prawo, no.
Costa? Uważaj, bo strzelę teraz. Ja nie wiem, czy pójdzie dobrze, czy nie.
No.
Costa?
Strzelaj, strzelaj.
Tam prosto w ciebie poleci nie wiem. A dobra.
Prawo.
<laughs> Przeleciał.
Prawo. Strzelaj koblem na razie, szkoda TNT. My za tym ich domem, wiesz o tym? My za ich domem trafiamy.
Co? Mam już tam dziurę pewnie taką dużą.
Jo, ale
Ty, a wiesz co, jestem ciekawy, nie? Czy armata może spawn zniszczyć?
Wyłączony jest chyba. Za ich domem trafiamy. Musisz w lewo.
Czekaj.
Na drugi dzień wchodzisz, cały spawn zgryfowany.
Nie, to jest... Wszystko da się wyłączyć flagą.
Te, w lewo zobacz. Ale trafię przynajmniej?
No, jak bardziej w prawo i trochę wyżej. Bo to ciężko trafić, nie? Kurka. W prawo musisz teraz. Bo to szko leci za górę. Piecyki mają puste, bo właśnie robię im raid.
Wiem, patrzałem.
Surprise.
Te wejście na górę mają takie fajne. Ja sobie idę na górę, ciekawe, czy mnie zabijesz. No uwaga, chodzimy tutaj.
<laughs> Pewnie usunięto, patrz, tyle przedmiotów usunięto, nie? Czyli ten, pewnie z ich te bazy, te kamienie.
No tak.
O teraz tak jakby troszkę.
Wow, trafiłeś mnie! Fuck! Nie!
Co?
Ja pierniczę! To mi wszystko nad głową stałem!
<laughs> Ty żyjesz?
No żyję, nad głową trafiłeś u mnie, nie?
A żyjesz?
A, patrz, widzisz mnie?
<laughs>
Chyba nie widzisz mnie.
Nie.
Ja pierniczę. Teraz znowu troszkę wyżej. I znowu mi trafisz, no. Teraz troszkę wyżej. Bo trafiłeś centralnie w środek tej wieży, nie? A ja byłem kurka, a ja do tego środka dochodziłem. To jest krzyż. Kurka, to chyba był kościół. Słabo.